Dranie. Nie wiem jak, ale udało im się zabić Skjora. Był jednym z najsilniejszych w naszych szeregach, ale przewaga liczebna potrafi być decydująca. Nie powinien był wyruszać bez wsparcia innego tarczownika. Odejdź stąd. Sprawdzę, czy to na pewno był ostatni z nich i zobaczę, czy zwłoki dostarczą nam jakichś informacji. Mamy coś do zrobienia. Srebrna ręka zadrży na nasz widok. Cieszy mnie twój zapał. Podobno jakaś mądrala ze Srebrnej Ręki węszy we wschodniej Marchii. Zyskamy przewagę, jeśli zakradniesz się do ich obozu i zdobędziesz plany. Dowiem się, kto to zrobił. Należysz do mnie! To nic!
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu, łowców wampirów czy coś takiego. W starej twierdzy nieopodal Pękniny. Rozważam przyłączenie się do nich.
Nie masz ani jednego szlachetnego męża w tych komnatach, poza Jarlem. Nie zapominaj.
Bóstwa ci sprzyjają.
Nowa osoba wśród służby? To absurdalne, że w tym zapchlonym mieście nie można kupić dobrych, słodkich bułek.
Nie podoba mi się, że wszyscy mną tu pomiatają.
Robakami, pełzającymi w brudzie naszego zepsucia. A ty wzniosłeś się ponad brud śmiertelności i teraz kroczysz wśród gwiazd.
W Skyrim nastąpił rozłam, którego nie zasklepi ni magia, ni czas.
Mam sporo stali do wykucia. Tak, chłopcze. Z tego, co słyszałem, przyjęli cię do towarzyszy. Mogę ci wykuć każdą broń, jaką sobie zażyczysz. Najlepsza kuźnia w Skyrim. Właśnie przed nią stoisz. Na pewno umiesz się z tym obchodzić? Ha! Oczywiście, że umiesz.
Hmm? Chwała Bogom! Mhm. Mam sporo stali do wykucia. Ślepyś, chłopaku? Jestem kowalem. Byle dureń by zauważył. Chwała Bogom!
Gdy cesarstwo poddało się aldmerskiemu dominium, okryło hańbą lasy.
W Skyrim nastąpi rozłam, którego nie zastąpi.
Carlota, podniosłaś ceny?
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje. Wszystko jest na... Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne. Wróć kiedyś.
Wiesz, co jest ostatnio nie tak ze Skyrim? Wszyscy mają obsesję na punkcie śmierci.
Ej ty! Obrońcy świtu przyjmą w swe szeregi każdego, kto gotów jest przeciwstawić się rosnącemu zagrożeniu ze strony wampirów. Co ty na to? Jesteśmy łowcami wampirów. Tropimy i niszczymy to żądne krwi tałatajstwo, gdzie tylko się da. Ha! Spodobasz się Isranowi. Znajdziesz go w twierdzy świtu na południowy wschód od Pękniny. To on stwierdzi, czy nadajesz się na obrońcę świtu.
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz? Nawet jeśli jestem mniejsza.
Zgłoś się do Israna w twierdzy świtu. Tylko żwawo, jeśli poważnie o tym myślisz. Wampiry na ciebie nie zaczekają.
Wolfried, patron wielkiego klanu dzieciąt wojny.
Ma... Nie twierdzę. Najlepszą broń i pancerze. Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Gdy cesarstwo poddało się aldmerskiemu dominium, okryło hańbą nas wszystkich.
Uff, pomagasz w psiarni? Cuchniesz jak
Jestem takim
Świat doczesny, by władać królestwem duchowym.
Zanim cię przyjęli, byłam najmłodszą towarzyszką. To pewnie dobrze. Znaczy, że mogę ci pokazać co i jak.
Ciesz się, że jesteś w mieście, a nie w rzecznej puszczy. Ci nieszczęśnicy nawet nie mają muru.
To zaszczyt znów cię widzieć, Tanie. Prowadź.